Don't need a handhold, even when the night is cold. I got that fire in my soul.
And as far as I can see, I just need privacy. Plus a whole lot of tree, fuck all this modesty. I just need space to do me, get a world what they're trying to see. A Stella Maxwell right beside of me. A Ferrari, I'm buying three. A closet of Saint Laurent, get what I want when I want, cause this hunger is driving me, yeah. I just need to be alone. I just need to be at home. Understand what I'm speaking on. If time is money, I need a loan. But regardless, I'll always keep keeping.
Cześć wszystkim! Dzisiaj będę pokazywała, jak robię kolorowe ombre. Jeżeli jesteście ciekawi, to zostańcie ze mną. Na wstępie powiem, że nie będzie to nic trudnego. A do tego całego procesu będę używała takich pianek. Każda z tych pianek kosztuje około 10 zł, plus minus, zależy od drogerii. Można je też kupić przez internet. Kolorów jest mnóstwo. Ja pokażę Wam też taki inny sposób na nie. Nie taki do końca tradycyjny, jak się je używa. Także jeżeli zainteresowała Was tematyka tego filmiku, jeżeli lubicie włosowe filmiki, no to zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie też, aby kliknąć przycisk subskrybuj, żeby nie przegapić żadnego następnego filmiku. No to lecimy. Zaczynamy. Pff. Zaczynamy, zaczynamy, zaczynamy. W ogóle Wam jeszcze pokażę hit, który użyję do farbowania. <laughs> I to jest... Ja wiem, że wygląda jak jakiś worek na śmieci. Ale to jest pelerynka specjalna, którą kupiłam w chińskim markecie. A że ja mam zdolność do brudzenia siebie i wszystkiego wokół, włącznie ze ścianami, podłogami, meblami i wszystkimi potrzebnymi mi rzeczami do życia, to przyda mi się takie coś. Jestem teraz safety. No, mam nadzieję, że nic nie wytworzę. Aha, ja mam włosy wilgotne, bo tak robi się to po prostu łatwiej. Łatwiej się rozprowadza wtedy produkt na włosach. No, a jeszcze co mogę powiedzieć. Pianki, których użyję, nie są permanentne, to nie są żadne farby, także one się z czasem zmywają. Dlatego są bezpieczne i nie niszczą włosów. Okej. Jestem zabezpieczona. No. Okej, moje ombre będzie, tak sobie myślę, oj, <laughs> już rozrabiam. Tak sobie myślę, żeby zrobić je różowo, takie brzoskwiniowe, że tutaj wszedł taki mocny róż, tutaj był taki bardziej pastelowy, jasny i tutaj taki jasny jakby truskawkowy blond albo brzoskwinka właśnie taka.
No dobra, tutaj mam różową piankę. Przed użyciem trzeba ją mocno, mocno wstrząsnąć. Ogólnie one są bardzo wystarczalne. Taka jedna pianka wystarcza na wiele użyć. Też w zależności jak robicie, bo ja często też robię tak, że mieszam ją z odżywką, żeby mieć bardziej taki jasny, pastelowy kolor. Wtedy no taka pianka starcza spokojnie na wiele użyć. Dobra. Wstrząsam. Wyciskam. I teraz wmasowuję sobie we włosy. No, zaczynam sobie tak po prostu od góry. Jak widzicie, ja tutaj mam niestety ciemniejszy taki kolor. O, tutaj będzie widać pewnie. Tutaj. Dlatego tutaj się zdecyduję na ten ciemny róż. A dalej sobie przejdę spokojnie do tego pastelowego koloru. Jak widzicie, ona się bardzo ładnie rozprowadza. Oprócz tego ślicznie pachnie. Naprawdę polecam te pianki, ponieważ mi się wydaje, że one nie są aż tak doceniane jak na przykład tonery. Natomiast toner jest 3 razy droższy, ma małą pojemność i naprawdę toner się zużywa o wiele szybciej niż pianka. Szczególnie te z Lariche. No, ja swojego czasu używałam te właśnie z Lariche tonery, ale teraz przerzuciłam się na pianki. I też sobie daję tutaj wyżej, włosy zyskają taki przez to poblask. Będą ładnie, ładnie błyszczeć. Okej. Patrzę w tę stronę, ponieważ tu mam duże lustro i wtedy ładnie widzę, co robię.
Okej, górę mamy już, wydaje mi się, zrobioną. Będę mieszała dwie pianki. O Boże, co ja tu robię? Żeby powstał kolor pomarańczowy. Tu mamy czerwony. To jest jakiś jasny czerwony. Jeszcze mam... O, i żółty. <laughs> Jest to, wygląda jak jakiś jednorożcowy pudding. Albo jak tubisiowy krem. <laughs> Tubisiowy krem. Dotknęłam sobie twarzy.
Już wszystko gotowe, wszystko nałożone. Widzę, że w kamerze to wygląda, jakbym miała nałożoną czerwień. Ale w rzeczywistości tu jest róż. Cześć, jestem z powrotem! Zmyłam już piankę dosyć zimną wodą, żeby zamknąć łuski włosa. I tak się prezentuje efekt końcowy. I tak na żywo wydaje mi się, że są o wiele, wiele ładniejsze. Jeszcze może wrzucę Wam kilka zdjęć, żebyście widzieli lepiej. Bo aparat niestety zjada <laughs> kolory. Ale tak, jak widzicie, u góry jest róż, tu jest taki bardziej truskawkowy róż i na dole jest taki kolor brzoskwiniowy. Ja jestem zachwycona, pięknie wyszedł ten kolor. Jeszcze takiego koloru nigdy nie miałam, w sensie takiej kombinacji kolorów. Piękny, piękny jest ten kolor, o. Od razu włosy, od razu po takim farbowaniu włosy są takie lśniące, właśnie wydają się takie zdrowsze. Po prostu Jestem mega szczęśliwa, że tak ładnie to wyszło. Nie spodziewałam się, że będzie tak pięknie. A wy co sądzicie? Okej, no to co? Widzimy się w następnym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobało i pa pa!
I don't sleep, 'cause I think too much, I drink too much. Yeah, I feel too much, I can't breathe. When you look at me, 'cause all I see is a blurry sense of what you think of me. Hey, yeah, what you think of me. Hey.